Bandyta zadawał cios za ciosem. Policjant z Katowic przeżył dzięki kamizelce ochronnej. Sceny jak z filmu akcji rozegrały się przy ulicy Drozdów w Katowicach. Dwóch młodych mężczyzn na widok policyjnego patrolu rzuciło się do ucieczki. Po krótkim pościgu zostali dogonieni. Wówczas jeden z nich wyciągnął nóż i rzucił się na funkcjonariusza. Zadawał cios za ciosem w kierunku tułowia i rąk. Policjant przeżył tylko dlatego, że miał na sobie kamizelkę ochronną. Policjanci z katowickiego ogniwa wywiadowczego zostali wysłani do interwencji po zgłoszeniu o mężczyźnie z nożem. Informacja brzmiała bardzo poważnie. Na ulicy Drozdów w Katowicach stoi mężczyzna trzymający w ręku nóż. Na miejscu policjanci zauważyli dwóch nerwowych młodzieńców. Gdy wywiadowcy krzyknęli do nich „policja”, mężczyźni zaczęli uciekać. Po chwili zostali dogonieni. Wtedy jeden z nich wyjął nóż i rzucił się na jednego z policjantów. Pchnął funkcjonariusza nożem kilka razy w klatkę piersiową i ręce. Policjant miał jednak na sobie kamizelkę kuloodporną, która ochroniła go przed śmiertelnymi ranami. Pomimo bólu i zaskoczenia mundurowy zdołał obezwładnić napastnika i założyć mu kajdanki. W tym samym czasie jego partner zatrzymał drugiego z mężczyzn. Zaatakowany policjant został ranny w łokieć. Na miejsce wezwano karetkę, która przewiozła go do szpitala. Podczas przeszukania samochodu, którym przyjechali napastnicy, funkcjonariusze znaleźli tam marihuanę. Szybko ustalono, iż obaj 21-latkowie, obywatele Ukrainy, przyjechali w to miejsce, by szukać narkotyków zakopanych w ziemi. Nie zdążyli ich znaleźć. Główny agresor usłyszał zarzut czynnej napaści na policjanta połączonej z naruszeniem nietykalności i spowodowaniem obrażeń ciała. Odpowie również za próbę wejścia w posiadanie narkotyków. Sąd zdecydował o jego tymczasowym areszcie, na razie 3 miesiące, ale grozi mu co najmniej 10 lat.